Zawsze brano, brano mnie za oszołoma, który tylko chce coś powiedzieć, walczy z wiatrakami. Nie, no każdy człowiek się wzrusza. Ja nie jestem jakimś tam chłodnym takim sukinsynem, jak to, jak to mnie często określają.
Przy książce?
My nie potrafimy rywalizować i to jest nasz problem, że u nas piłkarz bardzo często się poddaje za szybko albo mówi tak, trener mnie nie lubi, albo czepia się mnie.
Powtarza pan zawsze to zdanie Gabriela Batistuty, że trener musi e, utrzymywać zawsze piłkarza w stanie równowagi między strachem a zachwytem, a, a sędziów w jakim stanie musi utrzymywać?
No rzeczywiście, czasami gdzieś tam nerwowo człowiek reaguje, ale tak ostatnio sobie sam yy, myślę, że to nic nie daje, że jest to taka bardziej chyba głupota i rzeczywiście muszę sobie sam powiedzieć, że przyrzekłem sobie i kilku osobom, że po prostu ostatni raz reaguję na sędziów i nie dyskutuję już w ogóle z nimi. Mam nadzieję, że mi się to uda. Wiem, że bardzo często odbiór jest tego, tego różny i nawet teraz siedząc na trybunie tak czasami patrzę, że z góry te, te sytuacje wyglądają zupełnie inaczej niż czasami na boisku, bo czasami gdzieś tam tego dotknie, popchnięcia czy, czy, czy jakiejś takiej sytuacji w ogóle nie widać z góry i to potem człowiek naprawdę wygląda czasami jak debil.
No, tata zawsze mówił, synek, ty trenuj, a nie sędziuj. No.
Taką, taką fajną historię miałem z tatą, kiedyś jak on sędziował mi mecz i chciałem go na rzut karny nabrać, ale nie wiedziałem, że stoi od razu za mną, także ojciec mi nigdy fauli nie gwizdał, jak sędziował przeciwko i tak go później zawsze pamiętam z tej sytuacji i rzeczywiście zawsze mnie uspokajał, no ale no nie zawsze to działało.
Ale no bo pan syn sędziego to takie dodatkowe obciążenie jest w kontaktach z tą branżą. W sumie wyszło na to.
No nie, czasami nawet jest zgubne to, że przepisy się zna, bo gdzieś tam czasami rzeczywiście o jakieś tam sytuacje były takie, że nawet sędziom się chciałem założyć o whisky i tam nie zawsze chcieli, jedno tam jeden się założył, to zrealizowałem zakład, drugi, drugi nie. No, no nie zawsze, mnie zawsze tylko najbardziej denerwuje, jak tak gdzieś potem człowiek rozmawia o jakichś sytuacjach i, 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 i nie potrafi na przykład sędzia powiedzieć, no rzeczywiście, no fajnie, no okej, no kurde, pomyliłem się, bo tak to widziałem z tej perspektywy, tylko bardzo często brnął w tym kierunku.
Zrobili postęp przez ostatnie lata, czy...
A nie, zrobili to bez dwóch zdań, to mamy naprawdę yy, bardzo dobrych już sędziów, bo, bo trzeba przyznać, że Paweł Raczkowski, Tomek Kwiatkowski, yy, Szymon Marciniak to są sędziowie, którzy bardzo dobrze, no jeżeli chodzi o Szymona Marciniaka, no to jest topową, bo, bo sędziując już takie mecze, jakie sędziuje i, i to zawsze chwała, że, że tam jest, chwała, że to się tak, tak poprawia. Czasami, czasami rzeczywiście gdzieś jest im trochę trudniej, bo wydaje mi się, że za mało jest tych sędziów, którzy sędziują ekstraklasę i w pewnym momencie gdzieś tak jest, że wracają po tych pucharowych meczach czwartkowych, które są i, i rzeczywiście jest dla nich duże obciążenie, bo nie jest to tak łatwo nagle wrócić znowu do, do normalnego meczu.
Mówił pan kiedyś, że e, tata, który no, sporą część życia spędził na, e, na wózku po problemach zdrowotnych, że piłka go trzyma przy życiu i że chce mu pan zadedykować mistrzostwo. Nie udało się. To doświadczenie e, odejścia to było najważniejsze, jakie, jakie się panu zdarzyło w ostatnich latach?
No to <clears throat> generalnie to, to takie przygotowanie było dużo, dużo wcześniej i to mm, mojemu ojcu po, po chorobie dawali parę lat życia, a gdzieś tam w przekroju tych lat y, okazało się nagle, że wiele osób, że wiele osób innych z jego grona gdzieś tam poumierało, a on ciągle żył i to, y, to na pewno no, mamę, mamę to, to, to podziwiałem, bo to poświęcić całe swoje życie dla, dla ojca to jest coś, coś wspaniałego, to, to dopiero w takich sytuacjach widać, co to jest miłość.
Ćwierć wieku.
Dla mnie to, to zawsze było, że nawet jakiś problem człowiek miał, to czasami pojechał do domu, to się tak później zastanowił, uśmiechnął i co to za problem. Jego można rozwiązać, a zdrowia się nie kupi, zdrowia się nie rozwiąże, dlatego yy, trzymałem tutaj do samego końca za taty kciuki, no ale w pewnym momencie to już była naprawdę męczarnia. Ojciec się wszystkim interesował, oglądał wszystkie mecze, zawsze gdzieś tam jak nawet coś nie wiedziałem, to zawsze mogłem zadzwonić i powiedzieć, dlatego pasjonat piłki i to, i to bardzo fajnie. Kiedyś jeszcze jak pracował jako sędzia, był yy, obsadowym, to, to gdzieś tam wiem, jak, jak wszystko to przeżywał. No i piłka też doprowadziła do tego, że, że gdzieś tam miał kiedyś zawał, bo, bo nie dopuścił do meczu jednego zespołu, gdzie tam karty zdrowia. Okazało się, że to tam było nieprawnie i go zawiesili. Tak, tak to się zaczęło. Bo to gdzieś tam przejmował. No ja to akurat się nie przejmuję, bo ja się wykrzyczę i mam spokój, a, a ojciec zawsze był trochę inny, bo trzymał wszystko w sobie. Tata to na początku już jako mały ten brał mnie na mecze i to jeździłem, ale jeszcze miałem chrzestnego, Franciszek Tim, który był trenerem, był też piłkarzem ruchu. No i zawsze z nim już na obozy jeździłem, jako taki jedenastolatek, dwunastolatek mnie brał ze starszymi i zawsze to pamiętam i to były fajne czasy. Szkoda, że nie, nie dożył mojego debiutu, bo zmarł w rodziny mojego ojca i rok przed tym, jak debiutowałem w Ekstraklasie.
No to tak by się zebrało już ze czterdzieści lat w piłce. Eee, <laughs> od małego.
No to już się zebrało, tak, tak ostatnio się śmieję, bo nawet ktoś mi ostatnio powiedział, że to dziwne, że ja tyle lat jestem trenerem, no ale pierwszy kurs trenera robiłem, robiłem mając dwadzieścia trzy lata w Niemczech. Dzisiaj już mam prawie w Ekstraklasie trzysta spotkań jako, jako trener, gdzieś tam razem z tym y, krótkim wyjazdem zagranicznym, plus y, te mecze, które w pierwszej lidze jeszcze prowadziłem, no to już około trzystu pięćdziesięciu spotkań będzie, także jest to na mój wiek na pewno duży, y, duże osiągnięcie i zawsze gdzieś tam niektórzy zawsze krytykują, bo tam probierz nic nie zrobił i dyskutuje. No. Y, kwestia jest, w jakim klubie się pracuje i co się robi, to jest, to jest bardzo ważne, bo dla mnie minus dziesięć odrobienie z Jagiellonią to cenniejsze jest jak mistrzostwo, jak mistrzostwo Polski, bo to największe doświadczenie, jakie zebrałem na razie jako trener.
To czego pan po tych W kilkudziesięciu latach już w piłce najbardziej w tej branży nie lubi?
Czego nie lubię? Nie lubię takich, na pewno nie lubię porównywania punktowego do, do tego, jak się porównuje, kto prowadzi Legię, Lecha, czy do zespołów, które są z dołu tabeli. No bo wiadomo, że budżety są zupełnie inne i, no i punktowe rzeczy to, to jest nierealne, żeby to zrobić takie same, bo to dla nas jest, dla takich, prowadząc takie zespoły, to szukasz, żeby urwać tym zespołom punkty, a z bezpośrednimi wygrywać. I to musisz też umiejętną taktykę opanować do tego, żeby co jest priorytetem i do czego się podporządkować. Tak samo nie lubię tego, że to, co zawsze mówiłem, że jak my coś mówimy, to się mówi polska myśl szkoleniowa. I to jest takie bardzo przykre, w szczególności, że my nie mamy warunków do wielu, do wielu rzeczy. Ja kiedyś powiedziałem, że, że proponuję, żeby nagrać wszystkie bazy Ekstraklasy i pierwszej ligi. No, nikt na to nie wpadł, bo nawet nie chciał tego zrobić, bo to wiadomo, że byłaby ocena kompromitująca, jeżeli chodzi o stan naszej piłki. I ja tak bardzo często gdzieś tam mi zarzucają, że krytykuję, to ja nie krytykuję, ja robię po prostu to, żeby szukać poprawy, tak? To moim, moim celem zawsze było tylko i wyłącznie to, żeby rozwijać. Jak dwadzieścia lat temu wróciłem i prowadziłem zespoły młodzieżowe w Zabrzu, to byłem pierwszym trenerem, który gdzieś tam po rozmowie z zarządem, wiadomo, że było mi łatwiej jako piłkarzowi, i z basenu zrobiliśmy boiska, które był basen zamknięty, zrobiliśmy boiska i dzieci miały gdzie, gdzie trenować. No, okazało się później, że czasami tam trenowali i druga drużyna, i juniorzy starsi, i wszyscy. Miało to być do dzieci, także coś, coś tam zostawiłem. Zawsze brano, brano mnie za oszołoma, który tylko chce coś powiedzieć, walczy z wiatrakami, albo do dzisiaj wypomina się mi lotnisko, które, które jest, a wszyscy o tym wiedzą, że Białystokowi jest potrzebne lotnisko i bez tego rozwój miasta jest niemożliwy, bo to obojętnie co by się nie działo, to dzisiaj dojechanie graniczy z cudem, bo remonty drogi na dziewięćdziesięciu kilometrach to praktycznie się przeciągają z dwóch do czterech godzin podróży, także na to nikt nie zwraca uwagi i bardzo często właśnie to są takie pstryczki, chcesz coś pomóc, a, a zawsze dostajesz, ale ja jestem przyzwyczajony do tego, mnie to akurat nie, nie rusza, bo wiem, jaki mam kierunek, wiem, co chcę zrobić.
Mhm. Wie pan, że jak nie masz wrogów, znaczy, że nie masz swojego zdania, ale pan wrogów powiedzmy po czterdziestce zbiera dalej w tym samym tempie co wcześniej, czy już trochę...
Pytanie, czy to jest zbieranie wrogów, bo to mm, ja, ja skończyłem z jakąkolwiek taką krytyką medialną, jeżeli chodzi o, o internautów, tamte hejty, to w momencie jak zmarł papież i, i, i to już w ogóle nic mnie nie, nie ten, bo taki, nawet jak zmarł papież, to tam jakiś artykuł czytałem, no wiadomo, że jak artykuł jest, no to na dole gdzieś tam pierwsze, to zawsze widać te wpisy, które są pierwsze i taki wpis, który tam był pierwszy, to dobrze ten dziad zmarł, to to było takie, takie dla mnie znamienne, że obojętnie co by się nie wydarzyło, obojętnie jaki autorytet, to i tak zawsze będą ludzie, ludzie krytykowali. Mi się podobają te wszystkie książki, które bardzo lubię czytać, jak czytam, że Yy, trenerzy na zachodzie o ósmej rano, czy tam o siódmej przyjeżdżają do klubu, jedzą śniadanie, wypiją kawę, popatrzą w gronie wspólnym na wideo i tam ten, no to jest fajne, super. No, każdy by to chciał u nas, tylko u nas jak przyjedziesz, to nie masz czasami gdzie, tak? Także to też nie w formie narzekania, bo ja tego, ja tego nie zmienię.
Czasem trzeba odśnieżyć.
Na przykład tu też podziwiam czasami zawodników, bo sami przychodzili wcześniej, odśnieżali boisko, to też im chwała. No nie ma tylu ludzi, podziwiam tych ludzi, którzy w ogóle u nas pracują przy bazie, bo, bo tam mamy mniejsze trochę wszystko, ale to są ludzie oddani, to jest najważniejsze.
A nie ma pan czasami dość tego, że jako no jesteście klubem wychowującym, takim, który albo bierze piłkarza skreślonego, przywraca go do ekstraklasowego poziomu, albo przygotowuje po prostu na sprzedaż, odejście gdzie indziej. Nie miał pan czasami takiego momentu, że znowu wstaję, będę, za, będę zaczynał od nowa, bo, bo wypadły cztery cegły i zaraz...
No to jest zawsze, jeżeli, jeżeli by się miało propozycje które, klubów, które są nieprawdopodobnie stabilne, które mają bazy, które mają i do tego wybory, no to na pewno każdy trener by wybierał, tak, ale my pamiętajmy, my jesteśmy mm, krajem, który naprawdę jest gdzieś tak wśród tych lig dosyć nisko, tak, że
No to jeszcze tak z rok temu powiedział pan, że Polska Liga jest śmieszna.
ale i to jest właśnie to, że kwestia napisania, dlaczego jest śmieszna, a dlaczego porównania, to to jest też właśnie ten y, interpretacja tego, co się czyta.
No bo pan na temperament publicysty ponosi po prostu.
I to nie jest publicysta, to jest jeżeli chodzi, jeżeli ja mówię, że jest śmieszna, to w sensie takim, że przyjeżdża piętnasty, szesnasty zespół, raczej kraj, który u nas się z nich śmieją, tak? U nas się śmieje, śmieją ludzie z Kazachstanu, u nas się śmieje, czy z Azerbejdżanu, czy ten przyjeżdża Karabach, kupuje kogo chce, przyjeżdża, przyjeżdża Szeryf Tyraspol, kupuje z Lechii, jak byłem, kogo chce, tak? To, i to są, o to mi chodzi, że w, w środkach finansowych, które my posiadamy, to to jest kolosalna różnica, że my jesteśmy po prostu śmieszni, bo wszyscy robimy z siebie nie wiadomo jakim krajem, a my nie jesteśmy w stanie kupić piłkarza za pięć milionów euro, bo nie pamiętam, żeby ktoś w Polsce kupił piłkarza za pięć milionów euro. I to jest, i to jest, znaczy, że to jest jakiś poziom, a Karabach chce kupić, to kupi za parę dni. W Wiśle to ja wiedziałem, na jakich zasadach przychodzę, że, że jakie są problemy w danych klubach. No tutaj udało się wyciągnąć wszystko na prostą. W Lechii też było wszystko w porządku, była zmiana właścicielska i po prostu ja nie mam na to wpływu. Jedyny błąd, jaki zrobiłem, to wtedy, jak była zmiana właścicielska, to po prostu miałem usiąść z działaczami i po prostu rozstać się w zgodzie, wypić po whiskaczu i po prostu powiedzieć sobie do widzenia, a nie żeby potem niepotrzebnie szukać jakichś tam haków na siebie.
W Lechii.
W Lechii to.
No bo to ciągnęło się to odejście.
No w Widzewie to samo, no bo to, to, to też po przyjściu pana Cacka było podobnie i w Lechii było to podobnie. To mo- można było kalkę przyłożyć, była identycznie taka sama sytuacja.
No a potem prezes Cacek mówił, że jest pan mitomanem, ci z Lechii mówi, że się pan nie nadaje.
No mają prawo, no to jest, każdy, każdy ma prawo się wypowiadać i ja po prostu do tego tematu już nie wracam.
Mówi pan, że nie ma przyjaciół w piłce.
No nie ma przyjaciół w piłce, no to są znajomości, które są, są jakieś tam bliższe takie jakieś, ale no, no trudno, na przykład ym, mamy jakieś tam, które są, to lata, lata, które gdzieś tam graliśmy jakieś te, ale tak, ale tak generalnie wszystko krę-, kręci się wokół jakiegoś y, biznesu i to jest, i to jest zawsze tak, tak było. Ja akurat przyjaciół mam bardzo dużo spoza piłki i tak, i tak wolę. To są ludzie, z którymi rzadko, nawet mam jednego takiego bliskiego przyjaciela, który nawet nie wie, z kim czasami gramy i to, i to bardzo lubię, bo, bo po prostu wiem, że jak się z nim spotkam, to mamy tyle tematów, że o piłce nie musimy rozmawiać.
A jak pan o sobie mówi dziadek, to z szelmowskim uśmiechem, z przerażeniem.
Z takim dużym zastanowieniem, bo akurat taką fajną koleżanka nawet mi powiedziała historię, że coś chyba kręcisz, bo to chyba twoje, tylko nie chcesz powiedzieć. To tak, tak humorystycznie, także wnuczka i wnuczek, także już teraz akurat, no rzeczywiście jest to takie dziwne uczucie.
To już dwóch jest. Ale było wzruszenie. Zastanawiam, pan się wzrusza w ogóle, czy
Nie, no każdy człowiek się wzrusza. Ja nie jestem jakimś tam chłodnym takim sukinsynem, jak to, jak to mnie często określają.
przy książce?
No ja, ja też mam, jak każdy człowiek, no też mam swoje rzeczy, które lubię. Lubię muzykę spokojną. Ja jestem generalnie z natury bardzo spokojny, wbrew pozorom. Każdy człowiek jest, no to musi się wzruszyć. No jeżeli gdzieś tam, jak widzi, jak to wszystko się rozwija, że dzieci mają dzieci, no to już jest taki dzwonek, że też inaczej trzeba do pewnych rzeczy podejść. Może też to, to, to nawet te, to, że tym dziadkiem zostałem, też te zachowanie jakoś musi człowiek zmienić i może,
No właśnie, trzeba będzie potem wytłumaczyć, dlaczego dziadek skacze tak przy tej linii.
może, może to też akurat jest jakieś takie, takie istotne.
Powiedział pan też, że po, po czterdziestce jakby mniej spraw
Akurat, no, ja powiedziałem inaczej, że to po czterdziestce jest tak, że z każdym dniem coraz więcej ludzi można z dupę pocałować. Jest taki bardzo trudny okres później tego przejścia po, po czterdziestce, gdzieś tam mamy zwariowane różne pomysły, ale w którymś momencie widać tak, że, że człowiek ma rodzinę, człowiek ma, ma, ma dom i już tam ma swoje jakieś takie świadome rzeczy, które, które, które robi.
piłkarze się zmienili przez te jedenaście lat, jak pan został trenerem do dzisiaj?
No bardzo się zmienili, tak. Jest świadomość bardzo duża i, i, i generalnie to, to chyba też dużo to pozmieniały media, tak? Bo kiedyś, kiedyś można było wiele rzeczy ukryć, tak? Nie, nie, nie wszystko wychodziło, nie było. A dzisiaj jest na pewno tym piłkarzom, są świadomi bardziej, to jest pierwsze, ale drugie jest też dużo, dużo trudniej, bo przy tych wszystkich mediach społecznościowych, które są, przy tym wszystkim, to jest bardzo ciężko teraz, żeby, żeby od-, umieć się odciągnąć i to jest taka,
Tęsknimy za panem na Twitterze, tak swoją drogą. No.
no jeżeli ktoś odciągnie się od tego, to dlatego właśnie też to była taka okazja też wtedy, żeby odejść od tego Twittera i, i, i jakoś normalnie, bo to był po prostu złodziej czasu i, i, i bardzo często gdzieś tam się złapałem raz czy drugi, że nawet pisałem z kimś jadąc autem, no i tak mówię później, no kurde, no to tak trochę ten nie mam czasu na to, żeby, Żeby poświęcić teraz zamiast na przykład na Twitterze, to wolę książkę jakąś poczytać trochę i wtedy, wtedy ma, ma człowiek też trochę inne spojrzenie.
To właśnie, zostawiłem temat wzruszeń. To się częściej zdarza przy książce, czy na filmie, czy...
A różnie, no, no są, no są takie filmy jak, jak Zielona Mila, które no, każdego po, prawdopodobnie podejrzewam gdzieś tam jakieś wzruszenie, wzruszenie bierze i to w życiu na pewno są sytuacje takie, że jak widzę dzieci chore, jak byłem na onkologii i czytałem książki, no to, to rzeczywiście jest tak, taki dramat wewnętrzny jest w człowieku, ale jak widzi, jak te dzieci walczą same z sobą, to tak się człowiek zastanawia, kurde, no jest te, te życie jest naprawdę dziwne. Ja, ja mam taką ulubioną książkę swoją, Aforyzmy o mądrości życia Schopenhauera i tam jest taki fantastyczny cytat, że ludzie są jak koń, który ma przywiązaną marchewkę przed sobą i ciągle ją goni, a nigdy nie umie dogonić, a, a nie potrafi docenić tego, co jest w teraźniejszości. My, my bardzo często właśnie u, u, uciekamy tego. Teraz też się łapię, że staram się przy każdej rozmowie z kimkolwiek yy, wyciszyć czy wyłączyć telefon, bo, bo gdzieś tam ciągle rozpraszają się te, te rozmowy i, i to jest takie, takie bardzo, bardzo znamienne, że
Piłkarze Jagiellonii mogą na posiłki?
no to sami, to wiemy, że na przykład na posiłkach nie, bo, bo uważam, że posiłki to jest taka, taka rzecz, no ale się to zmienia, no też wiadomo, że nie, nie da się wszystkiego zabronić, no w szatniach kiedyś nie było, teraz już też można, się to wszystko pozmieniało, także to, te, te czasy trzeba iść z trendem czasu, bo jak nie idziesz z trendem czasu, to co pięć sześć lat zmienia się pokolenie i jak nie pójdziesz z nim, to już jako trener też nie zafunkcjonujesz.
Pokolenia się zmieniają, czyli a to pokolenie najnowsze, które przyszło do, do ligowej piłki, jakie jest?
Uważam, że co, czy roszczeniowe.
Bardziej roszczeniowe, czy
Ja, ja unikam jednej rzeczy, że my kiedyś byliśmy tacy i my graliśmy albo coś, bo, bo to jest takie znamienne, że my nie mieliśmy takich samych czasów. My, my mieliśmy zupełnie inne priorytety, tak? My, my mieliśmy do, do zabawy tylko ewentualnie dyskotekę albo coś wypić, albo w karty pograć, a, a dzisiaj ci chłopcy mają tyle atrakcji, że nawet wybór szkół dla nich jest dzisiaj bardzo trudny i to, i to widać, to jak, jak ciężko jest po prostu w tych wyborach dla nich, dlatego nie dziwię się, że wielu jest zagubionych ludzi w życiu.
jest dziś łatwiej przekonać tych młodych, że, że powinni się uczyć?
No i sami, sami dużo, dużo jest tych chłopaków, którzy naprawdę widzą, że, że to jest jakaś przyszłość, bo, bo też widzą ilu starszych gdzieś tak piłkarzy, jak później ciężko im znaleźć się w tym drugim życiu i dlatego od samego początku, dlatego ja też namawiam wszystkich piłkarzy do tego, żeby, żeby po prostu chodzili do nawet kursy trenera, jeżeli, jeżeli jest możliwe, żeby porobili, bo to zawsze jest dla nich inne spojrzenie, też inne patrzenie już wtedy na życie.
Też, nie wiem, czytaliśmy obaj na pewno tę książkę, e, biografię Roberta Enke, niestety pośmiertną, o, o samobójstwie bramkarza reprezentacji Niemiec. E, to jest jeden z tematów tabu w piłce, dalej. E, depresja, to, że ktoś psychicznie nie jest w stanie udźwignąć tego wszystkiego.
Ty to zdarzało ci się to wyłapać w swojej szatni? Pomóc komuś?
No, zdarzało się, są sytuacje takie, że, że mm, określenie kwestii depresji to jest bardzo trudne później, jeżeli z definicji, bo to wiadomo, że to już ludzie, psychiatrzy, psycholodzy gdzieś to ukierunkowują to, tak? Jest to, jest to, ale w piłce bardzo duży problem, bo gdzieś tam zmaganie się z tą presją, zmaganie się z, ze swoimi słabościami, to to jest y, duża, duża sprawa. Staramy się tych piłkarzy obserwować i, i rzeczywiście różnie, różnie do nich podchodzić, ale są też piłkarze, którzy sami przyjdą, że mają problemy i, i to jest, i to jest znamienne, dlatego tylko jedno wiem, że takie, taka rozmowa nigdy nie może wyjść, ani nie może mieć miejsca, bo to, to jest dla nas trenerów też podstawa, żeby pewne rzeczy trzymać i, i jakakolwiek powiedzenie jakiegokolwiek problemu, to uważam, że w tym momencie trener jest już spalony, bo żaden piłkarz już nigdy nie przyjdzie do niego.
Jeden z moich znajomych trenerów powiedział, że jest coś takiego jak choroba ekstraklasowca, to znaczy e, bierzemy chłopaka powiedzmy z trzeciej, z drugiej ligi i on tam jest nauczony takich, e, jakby ma, ma swój wzór rozwoju. Bierzemy go do ekstraklasy, gdzie wszystko jest podane pod nos, a jednocześnie bardzo często brakuje takiej pracy u podstaw nad rozwojem umiejętności. I jego na początku to uwiera, pojedzie przez pół roku rozpędem, przyzwyczajeniami z niższej ligi, a potem wpada w taką stabilizację. Już jest fajna pensja, e, są starsi koledzy, różne wzory podsuwają i, i często się w taki sposób talent gubi. Pan się zgodzi z tym? Czy?
No to jest mądre słowa. No, talent, miarą talentu jest postęp i to jest taka, taka ocena tego wszystkiego. Jest, jest naprawdę wielu piłkarzy, którzy są zadowoleni z tego, że są. Tak? I ja nie mówię, że ktoś tam ma krytykować czy coś, bo to tylko my nie potrafimy rywalizować i to jest nasz problem, że u nas piłkarz bardzo często się poddaje za szybko albo mówi tak, trener mnie nie lubi, albo czepia się mnie, ten nie, nie po prostu. Takim znamiennym przykładem jest Jacek Góralski u nas, którego przed sezonem dosyć długo z nim rozmawiałem i przekazałem mu wszystkie informacje, jakie chcę i co od niego wymagam, żeby miał szansę grania, bo mówię, na dzisiaj, na dzisiaj jest zawodnikiem, który nie realizuje tego i ciężko będzie mu grać. I on się po prostu poddał w pewnym momencie i wolał, szukał wyjazdu albo innego klubu i to się tak rozwiązało. Ale też cenię Jacka za to, że później zawziął się bardzo i z perspektywy czasu zawsze mu mówię, że jak się zwoje komuś przepalają, to zawsze jest ten problem, że trzeba cierpliwym być, ale trzeba słuchać. My nie chcemy krzywdy dla nich, my chcemy dobrze i nie znam trenera, który by nie wystawił lepszego. No to, to sam, sam na siebie dawałby bat, a tu później pokazał po prostu Jacek, że, że takie momenty, momenty w piłce są właśnie przełomowe, czy ma charakter, czy nie, bo w momencie jak się poddał, to uważałem, że to jest człowiek, który nie, nie osiągnie dużo, ale teraz jak się zawziął, to ma szansę osiągnąć, ale od niego zależy już dalej, bo teraz znowu zacznie się, menadżerzy zaczną opowiadać, że już na, do, powinien do innego klubu iść, to Ja zawsze piłkarzom mówię, że jak yy, wiem, kiedy jest piłkarz przygotowany na zachód, jak potrafi rywalizować, jak jest mocny psychicznie, to wtedy każdemu mówię, żeby zmieniał klub.
Kto panu w Wiśle powiedział, że, że jest frajerem?
No to już on w lustro niech spojrzy, będzie wiedział.
Pan zobaczył to, co się stanie w najbliższym czasie z Wisłą i chciał to rozwiązać radykalnie, tak? A szatnia nie była na to gotowa.
No czy, czy akurat no to radykalnie, no ja, ja wiedziałem, że grupa, która jest, to, to yy, że, że, że przyjdą wielkie zmiany, to, to każdy wiedział, tak? I to, to kwestia, ale to jest tak, że ja tym, tym zawodnikom życzę powodzenia, bo wielu z nich trenerami będzie, też przekonają się, jak to, jak to później jest, dlatego punkt, punkt widzenia, punkt widzenia zawsze zależy od miejsca siedzenia i to, i to też mi to przeszło.
Niektórzy już są.
Ja tylko nie lubię, jak ktoś mówi anonimowo, przebaczamy, nie zapominamy.
Ale mecz z Wisłą Radosława Sobolewskiego to będzie szczególne doświadczenie? Czy?
Nie wiem, no, z tego co wiem, to trener Kapka jest. Kmiecik, przepraszam, Kapki już nie ma, przepraszam.
Tak, Kazimierz Kmiecik. No ale no będzie, tak? Krótko mówiąc.
No trener Kmiecik będzie to.
A panu co się marzy w piłce?
Będąc w Chorwacji na, na paru meczach, tam oglądając młodzież i rozmawiając z ludźmi, to wydaje mi się, że powinniśmy postawić na kulturę fizyczną maksymalną i tutaj jest największa, największa nasza bolączka, że my po prostu zlekceważyliśmy to w najmłodszych latach i mamy wielu, wiele takich, wiele pokoleń jest, które nie są nauczone normalnego W F u, przewrotów w przód, przewrotów w tył.
No to mówi Artur Płatek zawsze, trener, że, że u nas po prostu W F jest na, na żenującym poziomie w porównaniu do Czechów, Chorwatów.
No jeżeli teraz Chorwaci mają cztery i pół miliona ludzi, jak się rozmawia, mają we wszystkich dyscyplinach topowych, no piłka ręczna, siatkówka, koszykówka, tenis, piłka nożna, grają w topowych klubach, to, to powinniśmy chyba w tym kierunku iść, żeby ta tężyzna naszego radu, narodu czterdziestomilionowego była zdecydowanie większa i tutaj, i tutaj działają. Jest taki przełom teraz, bo ta grupa pewna wiekowa, tak pod, znaczy nie chcę, nie chcę teraz mówić generalnie, żeby to nie było odebrane, ale jest coraz więcej, że ludzie nagle sami zaczynają na siłownię chodzić, że, że coraz więcej ludzi biega, coraz, ale jest to też, te pokolenie w pewnym momencie nie miało takich, stracono dla siebie to.
Stracone dla wielkiej piłki już. No. E, no dobrze, to dla narodu więcej tężyzny, a dla siebie? Kadry?
A dla nas to nie, ja, ja tam nie myślę o, o kadrze i ten kadra to jak będę miał sześćdziesiąt, to może kiedyś, to ja nie, nie umiałbym pracować yy, co, co dwa miesiące albo tam co cztery i, i tak jeździć na mecze, pić kawę i, i oglądać. Wiadomo, że tam się obserwuje i analizuje, ale to, to nie, nie praca dla mnie, to wolę z trampkarzami czy z dziećmi pracować, bo to jest praca taka, taka na co dzień.
No, ale jakieś,
Chyba że ktoś mnie kiedyś poprosi, no to może wtedy.
ale jakieś mistrzostwo by się wreszcie przydało, prawda?
No dla mnie mistrzostwem, ja, ja mam wiele sukcesów, które są dla mnie jak mistrzostwo. Trzeba pamiętać, że Legia też ściąga piłkarzy już z trochę innej półki niż, niż my, bo my generalnie jesteśmy oparci na pierwszoligowcach, których wielu wypromowaliśmy już i zawodnikach młodszych, plus ewentualnie dwa, trzy jakieś transfery zagraniczne jak Rooney, jak Rooney, jak, jak Guti i, i, i Wasiliew, bo to, to są, którzy...
Dobre nazwiska, Rooney, Guti to...
Tak, no tak.
A, a czy w Białymstoku w związku z tym się mówi głośno mistrzostwo, czy się...
Nie mówi się głośno. No, wszyscy wiedzą, że to jest wynik ponad stan na, na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o, o to, że kadra nam się uszczupliła tymi kontuzjami. No, jak się podzielą te punkty, to wtedy zadecydują już kadry i tu wiadomo, że, że trzeba mieć równorzędną kadrę i jak najmniej kartek wtedy, bo te, te kartki też wtedy będą decydowały.
Czyli się nie mówi, powtórzę.
Nie, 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 raczej.